Garfield Show. Moje Super Ja.
I co? Myślisz, że obrobisz bank i zwiejesz z łupem? Kiedy do was zbirów dotrze, że nie macie szans z ultrapotężnym gościem? Kolejny raz zwyciężyłem, niosąc światu sprawiedliwość.
Kurczę, ultrapotężny gość ma o sobie wysokie mniemanie.
Garfield, dasz mi ziemniaczanego chipsa?
Nie. Myślę, że skoro jesteś śliczny i podziwiany, to ciężko ci żebrać.
O,
Masz, zjedz sobie chipsa.
dzięki, Garfield. O. Ej, gwiżdżę na twoją łaskę. Jestem milutki, sam sobie coś załatwię.
Chcę to zobaczyć.
Miau.
Albo oczy mnie zawodzą, albo to najsłodszy kiciuś na świecie.
Jest naprawdę uroczy. Weź pizzę z peperoni, grzybami i wędzonym boczkiem.
Co?
Sorki, Garf, nie dam ci ani jednego gryza.
Och, gdyby ultrapotężny gość tu wpadł, na pewno dałbyś mu gryza. Pomysł na medal. Gdzie są te kalesony Johna? Przydałby się jeszcze ręcznik i jakieś botki. <laughs> Dziwicie się, że jestem zręczny, nie?
Proszę, piesku, micha pysznych sardynek.
Strzeżcie się, zbiry! Myślicie, że możecie bezkarnie broić? Lecz zawsze was dorwie walczący ze złem ultrapotężny gość! Obywatelu, czy widzieliście tu jakichś złoczyńców? Ścigam gagatka o ksywie Dr. Drastic. To mistrz kamuflażu. No i podejrzewam, że obecnie wygląda właśnie tak. Ale porzuć strach. Jest groźny tylko wtedy, gdy podrzuca straszny materiał wybuchowy Omega-3, który wygląda jak zwykłe i pyszne sardynki. Jasny gwint. A to podstępny zbir. Spoko, obywatelu. Ultrapotężny gość zna swój fach. Zaraz stąd usunę tę groźną broń. Siup! Siup i w górę!
Cześć, mały. Jak sardynki? Odi, co z tobą? Odi, siad! To ja, John! John!
O rety, przydałaby się serwetka. O, zaraz! Byłem ciekaw, po co Superman ma pelerynę. I teraz wiem.
Ciekawe, czy jest dziś jakaś wystawa kotów, którą mogę rzecz jasna wygrać. Zobaczmy, kalkulatory, karafki, koparki. A, już mam koci pokaz! Jest druga. Wygram, no i wrócę na trzecią. Hej, zamknięte! Hej, zatrzasnąłem się w budce! Pomocy! Utknąłem w tej budce! Prędko!
Czas, aby do akcji wkroczył ultrapotężny gość! Przybywam uratować świat! Auć!
Ocaliłeś mnie! Kim jesteś?
Nie poznajesz mnie? O, wszyscy znają ultrapotężnego gościa.
Co?
Ja lecę. Śmiało przeskakuję wieżowce jednym susem i jem, a tak przy okazji te wszystkie supermeńskie sztuczki zaostrzyły mi apetyt. Mógłbyś okazać swoją wdzięczność i zdobyć jakieś...
Jasne, chociaż tyle zrobię dla ultrapotężnego gościa.
<laughs>
Miau.
Miau.
Jaki śliczny kiciuś. Proszę, weź sobie spaghetti z klopsikami.
To dla ciebie, UPG.
Dzięki. <laughs> Pozwolisz? Ja chciałbym to zjeść.
O, sorki. No to narka, panie Superek.
<laughs> Och, tak się wcina spaghetti, dzieci. Nawijanie na widelec to przeżytek. A wiecie, jaki deser pasuje po spaghetti? Każdy byle pyszny.
Rety, jaki niezwykle miły kotek. Cóż, niezwykle miły kotku, czy nie widziałeś tu dwóch facetów? To groźni przestępcy.
Sorki, nie widziałem ich.
Och, ale fajnie. Uratuję Nermala jeszcze raz, a jego magiczny urok nagrodzi mnie paroma plackami. O, oj, no naprzód! Hej, zwolnij! O, muszę go dogonić przed tobą.
O!
Obywatelu, z drogi! Uratuję cię przed tym rozjuszonym koszem! Au! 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 Zatrzymać to!
Powiadam ci, Joe, trzeba wreszcie obrobić ten bank.
Ja cię ostrzegam, Mo. Ultrapotężny gość tu węszy. Facet jest zbyt, zbyt...
Ultrapotężny?
I oto biega. On może wszyściutko.
Ale nie zatrzyma pędzącego kosza na śmieci.
Ta, wygląda.
Nie, nie pomocy!
Moim zdaniem nie jest zbyt ultrapotężny.
Moim też nie.
Myślę, że Batman nie nosi na masce skórki od banana.
Hej, Mo, widzisz to?
No jasne, że widzę. Ultrapotężny gość bez maski. To jest...
Kot!
kot!
<laughs> I do tego straszny tłuścioch.
No to pa, muszę złapać deser.
<laughs> Pomyśl, Joe, znamy tajną tożsamość ultrapotężnego gościa.
No i jego słaby punkt. On jest kocurem.
Teraz możemy spokojnie obrobić ten bank.
Jasne.
To bardzo proste. Ocaliłem ci życie i chcę nagrodę.
Super goście nie walczą o prawo i sprawiedliwość?
Tak, robimy takie rzeczy, ale czasem chcemy też zjeść placek. Zasuwaj, ma być bananowy i z kakaową posypką.
Dobra, już włączam mój najlepszy bananowo-kakaowy posypkowy urok. <laughs>
O mamonio, w życiu nie widziałam tak ślicznego kiciusia. Proszę, weź kakaowy placek z bananową posypką.
<laughs>
Miał być inny.
Uuu. Och, zawiodłeś mnie, ultrapotężny gościu.
Nie marudź, wcinam placek.
O, rety, ultrapotężny gość wcale nie jest fajny. Chciałbym zobaczyć, jak robi coś ultrapotężnego. O! O nie, napad na bank! Co tu robić? Co robić? Już wiem. Czas, by do akcji wkroczył ultrapotężny gość! Hej!
Przecież ci mówiłem, te napady mnie nudzą. Wiesz, w czym jestem dobry. Daj drugi placek.
Jesteś super gościem! Twój obowiązek to capnąć tych wrednych rabusiów!
Czy posłuchacie mnie, jak powiem stać w imieniu prawa?
Patrz, ultrapotężny gość.
<laughs> Nie boimy się ultrapotężnego gościa.
Poznamy jego sekret. Teraz możemy go pokonać.
Tym!
Co to jest?
Naprawdę nie wiesz? Mysz z kocimiętką.
Słaby punkt każdego kocura.
Na mnie wcale nie działa. A może macie mysz wypchaną lasagną?
Nie łyknął tego.
Ej, pryskajmy z łupem.
Jasny gwint! Czas, by do akcji wkroczył ultrapotężny gość!
Hej, moja peleryna, koleś! A! A! Ratunku! Auć! Auć! Ała! Au, na pomoc! A! Stój, panie szofer! Juhu! Halo, pomocy! Juhu! Pomóż mi! Proszę, stój! Batman nie miał takich wpadek, wierzcie mi. Zatrzymać wóz, ocalić kota! Aaa!
Dla was trzech koniec jazdy!
Aaa! Dwóch! To o nich chodzi słowo. Ja tu jestem jak alarm. Taki wyjec. Ja się nie liczę. O.
Wspaniale, kocie! Gdybyś ich nie opóźnił, nie złapałbym drani.
Byłeś super ultrapotężny gościu! Obaj byliście obłędni i... Hej, który z was to ultrapotężny gość?
To ja!
Och, przestańcie. Powiedzcie, który z was to ultrapotężny gość?
To ja!
To nie fair. Jeden z was to ultrapotężny gość. Który?
To ja!
Dobra, spoko. I który z was to prawdziwy ultrapotężny gość?
To ja!
Ach, to niemożliwe. W porządeczku. Jeszcze raz. Który z was to prawdziwy UPG? Gadać!
To ja!